Dożynki w gminie Tarnów rozpoczęły się już dzień wcześniej, piknikiem rodzinnym i zabawą taneczną. W niedzielę dziewiętnastego sierpnia oficjalne uroczystości rozpoczęła msza święta polowa w Zbylitowskiej Górze, której przewodniczył biskup tarnowski Andrzej Jeż. Był konkurs na wieniec dożynkowy, występy artystów i kabaret. Swój koncert miała orkiestra dęta z rumuńskiej miejscowości Csikszentszimon, a gwiazdą wieczoru była Budka Suflera oraz gościnnie Izabela Trojanowska. Jak podkreśla wójt Grzegorz Kozioł, dożynki, które organizuje gmina, są tradycją przekazywaną przez pokolenia.
Dożynki gminne są to największe święto, jakie organizujemy w gminie. Jest to element zachowania naszej tradycji i kultury. Dożynki zawsze kojarzą się ze świętowaniem po zakończeniu plonów. Dożynki właśnie miały to na celu. Natomiast wiemy, że już tak praktycznie rolników jest coraz mniej, ale chleb jest produkowany cały czas i te dożynki są taką naszą tradycją, którą nam przekazywali nasi dziadowie, pradziadowie. My chcemy to kultywować.
Biskup Tarnowski podkreślił zmiany, jakie zaszły na wsi od czasu jego młodości i jest pewien, że zawód rolnika przetrwa do końca czasu.
Będąc rolnikiem w czasie dzieciństwa i młodości, musiałem bardzo ciężko pracować, żeby wyprodukować zaledwie jedną tonę zboża przez cały rok. Dzisiaj mała grupa osób dzięki maszynom produkuje, wytwarza bardzo dużą ilość zboża. Dlatego zauważamy, iż zmienia się struktura rolnictwa, zmniejsza się liczba rolników. Jednakże to szczególne powołanie, które rozpoczęło się wiele tysięcy lat temu, kiedy pierwsi nomadzi zaczęli siać zboże i zakładać miasta, osady, prawdopodobnie do końca czasów ten zawód, to powołanie będzie realizowane.
Mimo maszyn w rolnictwie poseł Rojek podkreśla, że ta praca jest bardzo trudna.
Co biskup powiedział, że i maszyny są wprowadzane i tak dalej, ale ta praca dalej jest bardzo trudna. I trzeba podziękować rolnikom za ich trud, ale trzeba też popatrzeć w przyszłość dla nas Polaków, że ziemia dla nas, jak mówi historia, była matką, jest matką i ona będzie matką, będzie żywić i sądzę, że przychodzą takie czasy, że będziemy coraz bardziej dowartościowywać ziemię.
I dodaje.
Jedna pani nauczycielka mi mówi, a ze wsi wiezie dzieci do, do drugiej wsi, żeby pokazać krowę, jak krowa wygląda. <laughs> No dzisiaj niestety doczekaliśmy się takich czasów, że na pewnych wsiach w ogóle nie ma krówki. No ja pamiętam, kiedy na łańcuszku ja pasałem trzy krowy i trzeba było jeszcze na miedzy je trzymać. Dzisiaj to się wszystko zmienia, ale To nie przeszkadza, żeby pokazać tą tradycję, jak mówimy o gminie Tarnów, bo istotnie gmina się naprawdę rozwija pięknie, urbanizuje, widać piękne drogi, widać gospodarza w tej gminie.
Dla wójta gminy Dożynki to również podsumowanie rocznej pracy urzędu i święto całej gminy.
Urządzamy taką uroczystość, która podsumowuje cały rok. Z jednej strony rok pracy rolnika, ale również rok pracy każdego z nas. I to, co mamy do pochwalenia się w gminie, to tutaj prezentujemy. Prezentujemy, przedstawiamy naszych gości, którzy przyjeżdżają do nas z zaprzyjaźnionych gmin, z Węgier, z Rumunii. Również przedstawiamy elementy tradycji, które nasza, nasza młodzież kultywuje, koła gospodyń wiejskich. Jest to ogólnie takie święto całej gminy.
Jednym z zagranicznych gości był burmistrz z miejscowości Csíkszenszimon Fabian Laszlo.
Tulajdonképpen a Gmina Tarnów eljárására Grzegorz úr, polgármester úr kért fel erre a kapcsolatra.
Właściwie można powiedzieć, że z inicjatywy wójta gminy, pana Grzegorza Kozioła, został nawiązany kontakt pomiędzy naszymi gminami, naszymi miejscowościami.
Mikor megtudtuk, hogy még mellette, még, még Ben, Ben is összeköt minket, Ben tábornok is, akkor, hogy mondjam, ezt visszautasítani nem lehetett volna semmi, semmiféleképpen.
A kiedy dowiedzieliśmy się, że generał Józef Bem jest takim łącznikiem między naszymi, naszymi narodami, po prostu no, nie mogliśmy się oprzeć takiej propozycji.
Wraz z burmistrzem do tarnowskiej gminy przyjechała orkiestra dęta.
A mai program az az ifjúsági fúvózenekarnak a fellépése lesz, ami egy kevés kultúrát próbáltunk a mi vidékünkről hozni, hogy színesebbé tegyük, szebbé ezt a rendezvényt.
Mamy nadzieję, że naszą muzyką i naszą maleńką odrobiną kultury, którą przywieźliśmy ze sobą z Rumunii, z Siedmiogrodu, postaramy się uświetnić tą dzisiejszą uroczystość Państwa.
Reméljük, hogy sikerülni fog.
Fabian Laszlo nie krył zachwytu Polską.
Egy szóval el vannak ragadva.
Mogę to określić jednym słowem.
El vannak ragadva teljesen.
Jesteśmy po prostu oczarowani.
W gminie Tarnów jest coraz mniej gospodarstw, a staje się ona bardziej gminą podmiejską.
Struktura naszej gminy się zmienia. Już gmina nie jest gminą rolniczą, jest coraz bardziej podmiejską, jest coraz więcej przedsiębiorców, dlatego tradycja pozostaje, ale element ludzki już tutaj jest troszeczkę zmieniany, ponieważ starostami dożynek jest z jednej strony pani, która prowadzi gospodarstwo rolne, wychowała jedenaścioro dzieci, ale starostą już jest największy przedsiębiorca prawie w Polsce chyba i również znany w świecie pan Marek Roleski. I to jest właśnie taka nasza nowoczesność, zachowując tradycję.
Nasz ten bochen chleba, który upieczony został z tegorocznych zbiorów zbóż z naszych pól. Serdecznie prosimy, aby z wielkim szacunkiem podzielić go sprawiedliwie i dzielić po gospodarsku, jak dotychczas, przez następny rok.
Dzisiaj Państwo jesteście gospodarzami dożynek w gminie Tarnów. W jaki sposób odbieracie Państwo ten zaszczyt bycia gospodynią i gospodarzem dożynek?
Dziękujemy bardzo. Dla nas to jest bardzo miłe, przyjemne. No oczywiście uznanie za nasz trud, pracę. No dziękuję.
Ja w sposób szczególny chciałem podziękować za propozycję, którą przyjąłem bycia starostą. Jest to dla mnie zaszczyt, szczególnie w tej gminie, w gminie Tarnów, w gminie szczególnej, gminie, która swoją przebojowością, światłym umysłem władz dokonuje takich rzeczy, o których no niewiele podejrzewam gmin, a nawet i nie chciałbym źle mówić o naszym mieście, ale powinny się uczyć.
Na wielu dożynkach się spotykamy z tym, że grupy wieńcowe przygotowują wieńce i tak samo w gminie Tarnów. Jak Pan oceni wykonanie tych wieńców, tej twórczości artystycznej?
No jest to przepiękne, jest to kultywacja tradycji, jest to coś wspaniałego, co powinno pozostać, szczególnie dla i w pamięci ludzi młodych, no i nam przypominać o tej tradycji, która no, od wieków była kultywowana w polskiej wsi. Także brawo dla wszystkich tych, którzy kultywują jeszcze te tradycje.
Poseł Robert Wardzała podkreśla, że jest otwarty na pomoc rolnikom, aby dostosowywać prawo do zmieniającego się rynku.
Ja mówiąc chociażby na dzisiejszym przemówieniu tutaj prosiłem o sugestie w zakresie ewentualnych korekt w prawach, które mogłyby właśnie umożliwić w pierwszej kolejności walkę z zachodnimi, z zachodnimi firmami czy też produktami, bo dobrze wiemy, że tu jest problem taki, że często te technologie nie do końca są idealnie zdrowe, które się stosuje w tej żywności produkowanej masowo, gdzieś tam za granicą. A nasza żywność polska, nie trzeba nikogo przekonywać, jeżeli ona jest taką naszą tradycyjną metodą produkowana, to można powiedzieć, że jest to rarytas wśród żywności, no i samo zdrowie. Więc tym bardziej należy nad tym myśleć i ja wykazuję tutaj pełną otwartość, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, czy jest w stanie wskazać miejsce, czy też zapisy, które należałoby zmieniać, by ułatwiać życie i pracę naszym rolnikom, to jestem do dyspozycji.
Izabela Trojanowska wspomina trudne chwile stanu wojennego i konieczność wyjazdu do Niemiec.
Tylko bardziej żałuję, że był stan wojenny, że była taka sytuacja, że wszystkich tych, którzy należeli do Solidarności aktywnie, właściwie nalegano, no, oczekiwano od nich jakiejś reakcji na to, co się w kraju dzieje, a więc nie pracowania w zawodzie. I były bardzo ładne akty, na przykład pan Kolberger pracował jako kelner, żeby nie pracować właśnie w zawodzie, na Starówce pracował, także No, trzeba było, trzeba było mieć kręgosłup i go pokazać. Myślę, że to był właści- właściwie taka desperacja z mojej strony i niemoc, ten wyjazd.
Obecnie pani Iza planuje promocję nowej płyty.
Ja wiem, że Państwo nie, nie znacie tej płyty dobrze, bo y, właściwie nie, nie przystąpiłam jeszcze do tak zwanej fuzji. Mm, aczkolwiek kilka piosenek można zobaczyć, szczególnie na mojej stronie izabela trojanowska kropka p l albo na YouTubie, po prostu wpisać Życia zawsze mało i z tej płyty kilka piosenek już doczekało się takich prób, można powiedzieć, nakręcania teledysków, ale prawdziwy będziemy robić teraz i mam super pomysł, nie chcę się z nim zdradzać. Pomysły wpadają do głowy spontanicznie, mnie wpadł dwa dni temu, więc jest bardzo świeży, ale myślę, że czymś jeszcze zaskoczę.
Jak przyznaje Tomasz Zaliszewski z Budki Suflera, frekwencja zaskoczyła samych muzyków.
Artyści są od tego, żeby dostarczali pewnych miłych wrażeń publiczności. No, frekwencja była znakomita. Trudno mi powiedzieć, ile było tysięcy ludzi, ale no, muszę przyznać, że, że, że to robi wrażenie. No, mnie nie wypada mówić, że był fajny koncert, dobry czy, czy, czy znakomity. Bardzo dobrze się grało. Nam było szalenie przyjemnie i mamy nadzieję, że, że, że te kilkanaście tysięcy ludzi również po prostu dobrze się bawiło. Miało tego wieczoru no, w naszym towarzystwie miłe dwie godziny.
Tomasz Zaliszewski wraca zawsze z sentymentem do Tarnowa.
To jest moje rodzinne miasto i myślę, że nikt nie próbuje zmienić tego drobnego faktu, że urodził się w Tarnowie, Pile, Ostrowcu, Gdańsku, Krakowie czy innym mieście. No jest to dla niego coś i będzie zawsze przez całe życie niezwykle cennego i ważnego, bo on się tu urodził, wychował, chodził do szkoły, yy, przyjaźnił się z kimś, czy może się w kimś zakochał. To są, to są szalenie ważne jest to i istotne rzeczy. One nam towarzyszą przez całe nasze życie.
I dodaje, że sukces Budki Suflera to cztery czynniki, również szczęście.
Można yy, powiedzieć o pewnych czynnikach, które mają yy, wpływ, które powinny mieć miejsce, żeby marzyć o sukcesie. W przypadku Budki jest to rozpoznawalny, wielki głos wokalisty. Takie, a nie inne kompozycje. Myśmy całą swoją karierę od siedemdziesiątego czwartego roku oparli nie na ekstrawagancji czy skandalu, ale na muzyce. Więc ten czynnik drugi, twórczość, kompozycja. Myśmy mieli zawsze do zaproponowania oryginalną Jakąś propozycję typowo artystyczną, muzyczną. Sam zespół, tak jak gra, w jaki sposób gra, w jaki sposób aranżuje, jak brzmi. To jest również normalny, zawodowy czynnik. I jeszcze czwartym czynnikiem jest odrobina szczęścia. Ono bardzo pomaga i każdemu z nas towarzyszy w życiu. Czasem go tylko nie, może nie umiemy zauważyć, ale ono jest nam potrzebne. Ale temu szczęściu trzeba pomagać, tak jak powiedziałem. Nie ma żadnych recept. No, recepty na, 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 na babkę piaskową czasem się nie sprawdzają, a co dopiero mówić o życiu grupy ludzi, o życiu przez jedną, drugą, trzecią dekadę, czy, czy jeszcze dalej. Nie ma czegoś takiego.
Dwudniowe świętowanie zakończyło się pokazem sztucznych ogni. Zbigniew Filar, Tarnowska T V.
Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor.